Witam Was wszystkich. Słuchajcie, może macie w Waszych łazienkach takie sytuacje, jak ja mam tutaj w tej toalecie i może przyda Wam się ten pomysł, który tutaj zastosuję. A mianowicie, jak widać, tutaj jest cała ta skrzynka od ogrzewania podłogowego. No i problem polega na tym, że ona wystaje ze ściany. Nie można też jakby ją wkomponować bardziej w ścianę. Nie chcieliśmy też zmniejszać tej toalety, żeby jakoś ją zlicować. No i powstał taki dylemat, co z tym zrobić, żeby to jakoś wyglądało. No i ogólnie można by jakoś tu płytkę przykleić na to i coś w ogóle zrobić. Ja postanowiłem to rozwiązać w taki sposób i zaproponowałem to moim klientom, że po prostu, jak widać, tutaj są magnesy. Nie wiem, czy jeszcze użyję wszystkich tych magnesów, aczkolwiek wydaje mi się, że użyję tylko dwóch i gdzieś to będą gdzieś tutaj w tych miejscach, albo nawet tutaj. Ta reszta będzie ściągnięta, więc ja już sobie je ściągnę, bo ich jest po prostu za dużo. One dosyć mocno trzymają, są silne i wiecie co, ja sobie zrobiłem coś takiego. To wam pokażę od tyłu. Taką maskownicę sobie skonstruowałem. Ona jest tutaj od tyłu sklejona, widzicie? Tutaj może światło pokazuje. To jest żywica, bardzo twarda, kamieniarska. O, widzicie tu resztki jeszcze. To jest wszystko ładnie sklejone i to praktycznie jest jedną częścią. Obrobię sobie jeszcze narożniki przy fugowaniu. No i powiem wam, co zastosowałem. Ogólnie kleję takie rzeczy tym Akemi Platinum. Oczywiście jak sobie to kupicie, to patrzcie też, żeby był do tego utwardzacz. Pamiętajcie zawsze 2%. Do całej masy dajecie 2%. I to naprawdę super klei te płytki. I zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać, więc poczekajcie chwilę. Nie mam statywu dzisiaj, więc trochę na spartańskich warunkach. Dobra, zobaczcie sobie teraz, jak to będzie wyglądało. Ja sobie to przyłożę. Ja oczywiście tu muszę narożniki jeszcze pofugować, ale do tego dojdziemy. W ogóle zobaczcie sobie, nie? To jest tylko złapane na tą żywicę. Patrzcie, łapię za samą krawędź tego. To świetnie trzyma, nie? To naprawdę jak złapię, to złapię. Na zawsze. No i proszę. Cyk. Jest. No, i tak to wygląda.
Ogólnie wyszło w miarę ładnie to. Ładnie jeszcze będzie wyglądać, jak będzie zafugowane. No ale no nic innego tutaj mi do głowy nie przychodziło, jak właśnie taka maskownica. No ona po prostu też będzie ściągana. No obrobię to silikonem sobie dookoła. Jak silikon przeschnie, to zetnę go. I wtedy będzie można go ściągać i nakładać i nie będzie widać po prostu, że coś tam jest, bo ten silikon będzie sobie fajnie przylegał. A póki co wygląda to tak. Myślę, że jest to spoko rozwiązanie, najbardziej delikatne jakie było. Tradycyjnie, jak wam to się przyda, to zostawcie mi lajka, suba i życzę miłego dzionka.